Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Od Złotówki do Gotówki i dzisiaj będziemy sobie przewracać trawę oraz jeszcze coś będziemy robić, ale to wam wszystko zaraz powiem. I co, na samym wstępie proszę was o zostawienie łapeczki w górę oraz subika z dzwonek, to jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach, bo do końca czerwca lecimy po trzysta subskrypcji, bo już dużo nie zostało, tam ma piętnaście, także lecimy. I co, standardowo dwanaście łapek w górę to się równa kolejny odcinek i dzisiejszym hashtagiem będzie hashtag siano, a ja wam przypnę serduszko. Także jak widzicie, ja już tutaj prezentuję elegancko naszą sześćdziesiąteczkę oraz naszą bębkę, która tutaj stoi przy domku, bo wiadomo, trzeba pilnować. Jeszcze na samym wstępie chciałem też pozdrowić te, takiego, nie wiem, czy dobrze nick przeczytam, Room Size, taki na Discordzie przynajmniej miał mój widz nick, także go pozdrawiam, bo pytał się o moda, którego mam na serii i bez problemu z nim to załatwiłem, także jak piszcie, jak chcecie jakieś mody, to piszcie, bo też ogólnie, nie wiem czy wam mówiłem, ale na trzysta subskrypcji ten save będzie raczej wydany, więc no po prostu oczekujcie, albo jak chcecie jakieś mody, to piszcie, to śmiało wam dam, bo wszystko chyba na tej serii jest wydane. Także wszystko jest, teraz to wszystko powiedziałem. Co my jeszcze dzisiaj w dzisiejszym odcinku będziemy robić? Jak widzicie, tutaj sześćdziesiątka z przetrząsarką, ale będziemy coś jeszcze robić, bo musimy, będziemy na początku robić, musimy oto ten ciągnik zawieźć do mechanika. Znaczy do mechanika. Po prostu będziemy dokładać napęd do tego Zetorka. Bo tak stwierdziłem i po prostu zawiozę go do kolegi, który się nie zajmuje jakby zakłada na nią napędów, tylko oni go po prostu zawiozą gdzieś indziej, tylko że on ma tam ten i po prostu go mi zawiezie. On tam ma lawetę. Więc mi zawiezie go. Także ja już tam po prostu jadę zawieźć, bo po co mam tutaj jechać, już zawiozę i będzie z głowy. Jak widzicie, sobie pędzimy naszym Zetorkiem. Ale powiem wam, że ciekawym jak będzie wyglądał. Trochę ogólnie też kosmetycznie go przerobimy, pomalujemy maskę, wszystko. Kierowniczkę może zmienimy troszkę. Jakieś obciążniki, bo to są w ogóle ursusowskie. Może jakieś zetorowskie by się udało ogarnąć, by było super. Może nie wiem, no. Kabina ogólnie tutaj jest, tylko że no powiem wam, że taka gdzie w niektórych miejscach jest nieszczelna. Także nie wiem, jak to będzie wyglądać jeszcze. Może coś tam zmienić, szczególnie przy daszku jest tutaj nieszczelna. Ale to tam zobaczymy. Na razie jadę tylko zawieźć, bo nie wiem, jak to wyjdzie. Powiem wam, że też w sumie bym był zadowolony, gdyby właśnie oto ten Ursus przeszedł taką metamorfozę, żeby napęd do niego dołożyć, bo wiadomo, wtedy też ma napęd na przód i więcej jakby, no nie, że więcej mocy, tylko że po prostu ma jeszcze na przód i będzie lepiej pod górki szedł i w ogóle. Także sobie pędzimy. Nic nie jedzie, nic nie jedzie, tak wyjechałem. By było to jeszcze było od razu by całego Zetora dać do remontu. Wszystko by trzeba było wymieniać tak w kabinę, jakby się sobie jakaś osobówka wpakowała. Jeszcze mu odszkodowanie musiał płacić, bo to moja wina.
Nieciekawie było. Dobra, poczekajcie, bo tu jest stop. Średnio coś widzę przez drzwi. Ale tam chyba nikt nie jedzie. No, jak miałem rację, nikt nie jechał. Oj, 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 mnie zarzuciło. Oczywiście po żadnych trunkach nie jestem, także proszę mi to nie zarzucać. Dobra, sobie skręcamy, bo to jest tutaj. Widzicie, teraz nie ma go aktualnie w domu, tutaj żadna laweta, nic nie stoi. Ale kazał mi tutaj zostawić. Teraz właśnie w trasie jest. Żeby tam, bo to on właśnie kolega po prostu jakby, taki, no nie wiem, po prostu go jakby, jakby to powiedzieć, po prostu polecę, żeby ten i przy okazji mu też wozi. On też laweciarzem jest, także no. On mi pożyczał lawetę, czy ten, ten laweciarz, co przyjechał mi przywiózł tego Władimirca, tam jak jeszcze byliśmy na Brzozówce, to właśnie to jest on i on ma tam ciężaróweczkę. Bo wtedy jeszcze tak się z nim nie znałem, a teraz już tak się z nami. No i co, musimy sobie teraz pójść z buta niestety. Trochę szybciej pójdziemy. Biegiem, biegiem. Trzeba iść. Nie ma czasu, bo trzeba robić. Oj, oj, oj. Bo jakiś wypadek. Kolizja chyba jakaś. Oj, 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 to trzeba chyba ten zadzwonić. Straszne. Dobrze, my tutaj nie jedziemy. Tam się nie będę zatrzymał, bo ja dzisiaj czasu nie mam, widzowie, bo to trzeba przetrząsnąć to sianko, żeby było suche. I wtedy tylko jeszcze zgrabić. Zgrabić. Też w sumie powiem wam, że na odcinku możemy zgrabić, bo jak było, jak było wcześniejsze sianokosy, to był chyba tam, nie wiem, któryś tam odcinek, czwarty albo któryś tam był. To właśnie nie, przetrzą-, nie zgrabialiśmy, więc można było zgrabić. Nie było tak, że zgrabimy i potem może byśmy już zaczęli prasowanie od razu. Też w sumie powiem wam, że to trochę zajmie. Prasowanie to chyba, nie wiem w sumie jeszcze w co będziemy robić. Powiem wam, że nie wiem. Możecie napisać w komentarzu, czy chcecie okrąglaki, czy kostkującą. W ogóle my też prasy jeszcze nie mamy okrągłej. Ale to się zmieni. Się dokupi jakąś naszego John Deere'asa. I dobra, włączamy i jedziemy. Elegancko idzie robota. Nasza sześćdziesiąteczka. Elegancko idzie. Znowu sześćdziesiąteczka, jak widzicie, praca, no ale nic nie poradzę na to. W następnym odcinku będzie pewnie John Deere'em. Ogólnie nie wiem też, kiedy ten Zetor będzie, ale z tego co wiem, on już ma dosyć szybko być. Bo tam nie ma aż tak dużo właśnie tych teraz ten, bo na żniwa to ludzie właśnie nie chcą. Te dźwięki sprawy, no w sensie nie, żeby nie mieć w prawie, bo mają mało. Także będzie git, bo on nie zakłada tylko do właśnie takich zetorków, zakłada to jeszcze takich właśnie sześćdziesiątek. Tylko ja nie chcę do sześćdziesiątki, bo wam powiem, że taka sześćdziesiąteczka z napędem to tak średnio. Mi osobiście by się to nie podobało. A jakieś tutaj tuningowanie, żeby turbo dawać, to moim zdaniem tutaj nie ma sensu.
Na pewno kiedyś też się pożegnamy z tą sześćdziesiąteczką. Nie ma co. No ja też przepraszam, znowu tak jakoś odcinka długo nie było, ale znowu coś było. Aktualizacja farminga, też tu musiałem zrobić sobie. Zawsze coś wam powiem. Wczoraj chciałem nagrać, bo nagrywam dla was, jak widzicie, ósmego czerwca. Ostatni był nagrywany jeszcze w maju. Bo to był chyba... Czekajcie, żebym teraz nie pomylił. trzydziestego pierwszego maja to było. Tak musiałem sobie poli-, policzyć. To było ostatnio w maju. Więc to już widzieliście chyba drugiego czerwca albo pierwszego. Się nie pamiętam teraz. Ja mam, że chyba to zrobimy w kostki, bo będzie po prostu na strych też lepiej żyć i chociaż coś na strychu będzie. Powiem wam, że będzie ciężko. Mówię, sorry, bo musiałem się słuchawkę na chwilę jedną zdjąć i musiałem się podrapać. Tak, wydaje mi się, że kostki, bo tak już na strych sobie wrzuciłem, bo okrągłe się nie zmieszczą po prostu. Przez te nasze drzwiczki. Ogólnie powiem wam, że ten dom też trzeba jeszcze. Ale w sumie na razie nie będę jeszcze robił, bo trzeba tą prasę kupić. Najpierw takie najważniejsze rzeczy trzeba kupić, a wtedy to będziemy... W hali jeszcze nic nie postawiłem. W sumie powiem wam, że okrągłe też by było fajnie. Byśmy sobie poładowali na odcineczku. Bo chyba balotów na odcinku nigdy nie ładowałem. No, nigdy nie ładowałem. Ale w sumie też można w żniwa poładować zawsze. To już naprawdę, teraz wam powiem, że tylko to zgrabić, prasować, zebrać i to już prawie żniwa będą. Tam jeszcze ten silos, ale nie, silosu raczej nie będę nagrywał. Bo też nie wiem, muszę tam jeszcze się dogadać, kiedy oni tam będą. Bo silos to co oni postawią praktycznie w całości i to nic nie będzie ten. Beton ewentualnie mi szybciej wyleją, a to, czy to jest sens nagrywać, jak beton mi wylali? Jak nagrywałem od hali, no to wiadomo, już też były ścianki trochę postawione. Fundament już taki był. Potem jeszcze konstrukcja ta metalowa i dopiero wtedy blacha cała. Na razie tylko kombajn stoi, ale tam jeszcze pewnie przyczepki się schowie. Pola też już też po, to tam poza nagrałem sobie to jeszcze niektóre dawki trzeba pod, muszę jeszcze dać. Nawóz jeszcze został. Obornik to dopiero po żniwach. Jak widzicie, trochę jest tego obornika. czterdzieści ton, także nie jest mało.
Ogólnie też bardzo wam mnie cieszy, że już jest was aż tyle tutaj na tym kanale. I dużo komentarzy się właśnie teraz pojawia. Piszecie te komentarze, bardzo chociaż te hasztagi, widzicie, serduszko ładnie dostajecie. Nie zawsze ktoś dostanie od razu, jak wystawi komentarz, ale staram się jak najszybciej. A na przykład to nieraz mnie nie ma w domu, jestem zajęty, bo wiadomo, też jeszcze szkoła. A tutaj na ostatnie, na ostatnie tutaj dni trzeba też jeszcze, żeby dobrą ocenę utrzymać. Także sobie lecimy. Tu jest naj... Myślałem, że tak szybko nie będzie szło, a tutaj... Mnie ta łąka nie wiem, czy tam wystarczy. Zobaczymy, ile balotów da. Jak coś, to się jeszcze weźmie. W dzierżawę muszę też jakieś pole jeszcze znaleźć. Się już dogadywałem też właśnie o jedno pole. Ale właśnie ten właściciel nie jest taki pewny, czy je dać. A łąkę to najwyżej, nie wiem. Też może by się albo po prostu może od kogoś ma łąkę i nie używa i bym po prostu skosił i zapłacił. Też by można było tak zrobić. Powiem wam, że pole nie wiem. Ja bym kupił jeszcze jedno i wtedy w dzierżawę normalnie wziął. I też y, planuję tak. Powiem wam, że jeszcze tak nie wiem do końca kiedy, ale planuję jakąś serię może nową zrobić na kanał, wam powiem, bo tak jedna seria to tak niby jest, ale to tak trzeba. Wakacje wiadomo, też będę więcej odcinków wstawiał, więc też można jakąś inną seryjkę. Możecie też napisać, co o tym sądzicie. O, już mamy koniec. Szybko poszło. Ogólnie też jeszcze poza nagraniem to kosiłem, bo wam nie powiedziałem. W sumie widzicie, że jest skoszone. Jakieś w ogóle chwasty narosły. Kamienki. Kamienie to ja powiem wam, bo to pole też jest moje, więc miałem jakoś tak, nie wiem. Wywieźć to może kiedyś albo coś. Poczekajcie. Schowam tę przetrząsarkę tutaj. Ten pług może do hali bym wziął w sumie, bo ta wiatka to tak... Tu może jakiś ciągnik bym postawił, na przykład taką sześćdziesiąteczkę. By się postawiło i był git. Albo właśnie w sumie sześćdziesiątka bardziej do wiaty. Taki sobie też... Jak widzicie, kosiarka stoi za John Deere'kiem. Poczekajcie, to tak pomiędzy opryskiwaczem a... A nie dam rady. Dobra, to na razie niech tak sobie stoi. Na razie nie ma zetora, tak czy jak to. Dobra. Gasimy. Zamykamy. I co, tak to wygląda. Jeszcze się przejdę, wam tu pokażę. Silos jeszcze stoi na razie, póki co.
Co ja wam powiem, że na razie z tym silosem się aż tak nie spieszę, no bo na razie też kukurydza zanim to urośnie, to wiecie. A tutaj by się tak bardziej postawiło, tak bardziej gdzieś tutaj mi się wydaje, tak żeby do, to się kończyło, tak tutaj ta strona, żeby się kończyła tutaj. I by było elegancko i tam by trochę więcej miejsca było. Bo też jak wam mówiłem, nie wiem, czy ktoś tam oglądał, ale będziemy też to gospodarstwo ulepszyć, że na przykład tą stodołę się zrobi jakąś, nie wiem. Ale to na razie nie teraz jeszcze. Jak widzicie, tutaj tą świniarnię, może kiedyś będą tylko krowy. Dom na pewno trzeba postawić nowy i tutaj bez żadnego rodzaju. Nie wiem, czy ten ogródek jeszcze będzie, wam powiem. Albo zamiast tego ogródka po prostu to bym... Nie wiem, co zrobił. No wyrwał po prostu i to, nie wiem, jakąś kultywatorkiem trawę bym zasiał. I by się jakąś może drugą szklarnię postawiła, albo coś takiego. Ogólnie pomidorki już tam są. Pokażę wam na palecie. Tu wszystko pokażę, by nie było. Gdzie są te pomidorki? Macie, widzicie ile palet? Macie tutaj jeden, jedną taką paletę, dwie, cztery palety są takie, pełne. I tutaj jest po dwanaście chyba takich kartoników, z tego co widzę. A nie, poczekajcie, nie dwanaście, dwadzieścia cztery. Tu jest sześć, sześć, sześć i sześć. dwadzieścia cztery takie kartoniki są, jak widzicie, pomidorki eleganckie są. Też trzeba jakiś tam później ja będę do jakiejś chłodni wywoził, bo to się popsują, bo ja akurat ładowałem wczoraj, w sensie w farmingu wczoraj. I po prostu co ja tu leżą jeszcze, ale to tam się wywiezie. No dobra, także co, będziemy kończyć. Będzie może taki trochę dłuższy albo krótszy, nie wiem jak to w sumie wyszło. Odcineczek. Naszą piękną P M-eczkę sobie zrobimy. Tutaj kadr i co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Możecie też sobie wbić na grupę na Discordzie, link macie w opisie, kto jest chętny. I co? Na razie, trzymajcie się, cześć.